Cześć czołgiści, z tej strony Strzelam za 1 HP. Dzisiaj chciałbym wam przedstawić czołg lekki piątego tieru, francuski ELC AMX, przez niektórych zwanych patelnia, ufok, dziabąk, ninja. <laughs> No z uwagi na swój wygląd. Dobra, skupmy się od razu może w pierwszej kolejności na parametrach czołgu. Maksymalna prędkość 65, no jak dla lighta to jest bardzo dobrze. Prędkość obrotu 38, ok. No i zobaczcie tutaj pancerz, nie? Bieda z nędzą, ale to jest light, 14, 12, 10. Dlatego no ten czołg nie ma pancerzu. Zauważcie tutaj, że mamy dwa zestawy, jeden złoty, drugi normalny, no bo ten czołg w tym momencie jak zostanie traka, no to już nie istnieje. No generalnie jest tak, jak rzuci go na ósemki, tak jak dostanie bombę, to nie istnieje. Ale tak czy siak czasami przydają się te dwa zestawy. Nie ma sensu wozić gaśnicy, nie ma sensu wozić apteczki, no bo generalnie ten czołg jest na strzała. Dodatkowo też wożę racje bojowe. Zawsze to coś tam daje. No, czołg jest wykorzystywany jak każdy lekki generalnie, żeby podświetlić, pokazać teamowi, gdzie jest dany przeciwnik. Dlatego ja go używam w zależności od mapy do spotu aktywnego bądź pasywki, tak? Dlatego takie, a nie inne mam moduły. Czyli lorneta plus siatka do pasywa, plus oczywiście czołg zawsze musi być pomalowany, bynajmniej u mnie, ja taką zasadę stosuję. Plus do <laughs> spota. Jezu, co ja mówię dzisiaj, chłopaki. Do spota aktywnego używam optyki. Dobra, standardowo 7 zł pestek wożę, bo czasami jest tak, że po prostu trzeba zbić tego kapa. Dobra, dziwię się ludziom, <laughs> jeżeli chodzi o załogę. Może tutaj kosmosu nie ma, ale no mam, kończę tego drugiego perka. Ludzie, dlaczego wy nie dacie kamo <laughs> na perkach? No to jest czołg lekki, no żarówa obowiązkowo, później musi być cholera kamo. Ten czołg w jeździe nie traci bonusu do kamuflażu, ciężko go wykryć, więc no dziwię się w tym momencie <laughs> ludziom. Dobra, słuchajcie, jak wiecie, bitwy u mnie są stricto na żywo, nie random pełen. Nie wybieram żadnych pro-koksowych powtórek, żeby w tym momencie pokazać wam, jaki pro elo jest ten czołg. Jak wyjdzie, tak wyjdzie. Generalnie chodzi tutaj, żeby przedstawić zalety, wady, sposób grania tego typu czołgami, a nie żeby pokazać wam kosmiczny kurwa wynik pod tytułem, nie wiem, 6000 damage'u, gdzie ten czołg nie potrafi tyle zrobić, co prawda po spocie, okej, fajnie. Może tyle zrobić. Dobra, zobaczmy, jak to wygląda. Przy okazji chciałbym polecić portalik wizjerczołgisty.pl, zawsze aktualne newsy, informacje dotyczące WOTA. Dobra, słuchajcie, co będziemy robić? No na pewno otwarcie, tylko nie wiem, czy lewa, czy prawa. Najpierw spróbuję sobie otworzyć lewą, zobaczymy, co tam pojedzie, a potem sobie zrobię suicide na prawą stronę. Jak widzicie, nie używam XVM-u, ani innych takich dodatkowych pierdół. Nie wiem, z kim gram, klanów nie kojarzę, ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Nie wiem, ile mam procent na zwycięstwo. Zawsze to mnie drażniło, dlatego wypieprzyłem to dziadostwo. Dobra, lecimy.
Do roboty.
Zobaczymy. Elcek leci na prawą, dobra, ja polecę na lewą. Zrobię otwarcie, no powinno być ok. Oj, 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 spierdalaj! Aj, zjebałem. Ale okej. I wjebałem się w ścianę. Dobra, sorki chwilę, dekoncentracja. Słuchajcie, tam jest ok, tutaj pasywa się postawi na górce. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Czy nie ma kto bić, nie? Tutaj mamy Hellcata. Dobra, jest pasyw. Jakieś tam drzewko przede mną jest. No pokusiłbym się, tylko skupię na maksa. Kąski poszło. Żerowanie dostałem. Jest dobrze. Tygrys 2.
Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał.
KW3 nawet nie ma sensu strzelać. Panowie. Widzę, że coś się tutaj dzieje. Hellcat padł. Spadam. Nie ma sensu tutaj bić się z czołgami ciężkimi. Spróbuję świecić z daleka. O jest, o jest.
Dobra, jak widzicie, tutaj też będzie padaka. Żarówki jeszcze nie dostałem, trzeba będzie przy krawędzi spieprzyć. No generalnie tutaj chodzi o światełko, tak? No zobaczcie, niestety. Tamta strona <laughs> jakoś daje radę, tutaj poszedł praktycznie cały rush. Kości na złoto przerzucam. I lecę pod górkę, bo chodzi tutaj generalnie o spota i zbijanie kapa. Może się uda, może nie, zobaczymy. Na razie krzaczek. Aj, szkoda teraz stanął. Szkoda, widzicie, że strzeliłem. Teraz trzeba będzie uciekać. Jeszcze jeden może strzał oddam i spadam. Cholercie lajta nie mogę ustrzelić coś. No zobaczcie, no to jest lipa całkowita, bo w tym momencie co będzie zbijała? Tylko fałka? Jest liw. Żarówki jest niezbyt mądry ten gościu.
Cel namierzony! Dorwaliśmy go! Tym go nie pokonamy. Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy!
Może się uda. Spadamy na razie.
Czy jeden złoty dziabąk został? 9-9. Tutaj się damy. Może coś się podświetli, ale nie patrz. Patrzy, patrzy, patrzy na nas. Co jest? Ślepo poszło, niestety nie trafiłem. O zgasł. O 170 peny, bok nie wejdzie. Trzeba bić wieżę.
Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy.
Też nie weszło. No to jest magia ISA 6 i penetracji brakuje. Myślę, że będzie tak pierdol.
To musiało boleć.
To musiało boleć. No to z hesza. Nice. Oj, oj, trzeba defa zobaczyć, co tu jedzie. Przygotować zestawik w razie czego. Nie wiem, chyba oni są na oparach. Może. Pięknie. Z tej strony. Kurwa. KW3. To trzeba rozjebać. Bo zaczniemy świecić tu. Zaczniemy świecić, to tam KW3 zostaje.
Tym go nie pokonamy.
Dobra, nie przebiję, nie mam golda. Więc w tym momencie trzeba będzie aktualnie pyknąć go od dołu.
Cel namierzony. To musiał poczuć. Gąsienica uszkodzona. Może się zerwać w każdej chwili.
Nie widzę celu.
Uda się. Zobaczcie, trzeba unikać walki.
Oberwaliśmy z wozu!
Ajajaj, KW3, wiedziałem, że coś tutaj będzie nie halo. No ale w tym momencie o to chodzi, żeby podświetlić. Może się uda. Powiem wam, że chyba kurwa wygraliśmy tą bitwę. Mimo tego, że było to wpierdol. Zobaczmy, jak się bitwa do końca potoczy. LTB. Bardzo mądrze. Powinieneś go objeżdżać, gościu, nie cofaj się. Co ty zrobiłeś? Szkoda, szkoda. Gościu by mógł jeździć koło niego, nie? Fajny czołg. No, ale też może dobrze, bo ten czeka na lwa. No oj, tak nie walcz, nie walcz z nim tak. Czekaj na lwa, lew pomoże. Oj, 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 oj. Dobra, patrz, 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 patrz. Daję radę. No ucieka, ucieka w miasto, mądrze gościu robi. Tym tygrysem 2. Miasto, zalomki. Czego ten lew nie wyjedzie? Lew, przepraszam, lew. Oj, oj. No szkoda, szkoda. No gościu chyba nie ogarnia tym lwem. A tym LTB bardzo, bardzo mądrze gościu gra. Sopel 78, pozdrawiam kolegę. Dobra, no. No właśnie. No niestety. No i co? No i gościu nie ogarnia. Zobaczcie, co gościu robi. Dianira. Pff. Masakra, no. No, pff. 3 minuty.
Gąsienica zerwana. Stoimy. Zawieszenie naprawione. Ruszamy!